Witajcie kochani w części drugiej. Wysypałam właśnie liście podagrycznika na papier. One fermentowały mi w tym słoiku półtorej doby, bo ja dziś tak po południu je wyrzuciłam. Nie było słońca do wieczora i dopiero dzisiaj było słońce, także no półtorej doby jakieś minęło, może ciut mniej. No ważne jest, żeby one właśnie zmieniły kolor i zmieniły zapach. Co teraz robimy? No teraz to trzeba wysuszyć. Gdyby była pogoda, gdyby to było lato i temperatura nie spadałaby nocą poniżej 15 stopni i była wysoka, znaczy niska wilgotność, wysoka suchość <laughs> powietrza, tak jak to jest w dni upalne, nie? Można by było to suszyć normalnie pod jakąś gazą w ciemnym miejscu przewiewnym. Czy tak naturalnie by się wysuszyło, jak kiedyś się suszyło grzyby. Natomiast z racji tego, że dzisiaj znowu zapowiadają, że jutro rano będzie 6 stopni, no to ja to muszę wysuszyć w domu. Można wysuszyć w suszarce do warzyw, a ja wysuszę sobie w piekarniku, bo ponieważ no akurat skończyłam piec ciastka i mam piekarnik ciepły. Temperatura 50 stopni z termoobiegiem na kratce, znaczy na tym papierze na kratce. Rozłożę to bardziej i <clears throat> wysuszę i się spotkamy, jak już będą suche. No i przyszedł koniec tej całej operacji. Nie wiem, suszenia. Można to suszyć tak jak ja w tej chwili, czyli pod taką gęstą lniana, to jest ściereczka. Słychać jak chrzęści. Tak wyglądają wysuszone liście. I przechowujemy je w zależności od warunków, które macie w domu. Jeżeli mieszkacie w blokach, to tam jest sucho zazwyczaj. No, niska wilgotność powietrza i możemy je przechowywać w takich gęsto tkanych, lnianych woreczkach albo w torbach papierowych. No, trzeba je trzymać w cieniu, znaczy w ciemnym miejscu przechowujemy. Natomiast jeżeli macie podwyższoną wilgotność, no to dobrze jest do tego celu. Ja użyję słoik, ale równie dobrze można używać, nic nie widzę, można używać takie torby strunowe przeznaczone do kontaktu z żywnością. Ale też trzymamy w szafce, tak, z dala od światła. Jest gorąco. Takie przykrycie szmatką chroni przed dostępem słońca, ale też pochłania wilgoć. No, zioła się powinno suszyć w cieniu, nie na słońcu.
Chrupie, chrupie. To jest dokładnie ta sama ilość, którą widzieliście z gita. No i jak to pijemy? No możemy pić samo, zalewając wrzątkiem, tak jak herbatę się parzy, albo w mieszankach z innymi ziołami. Ja sobie jeszcze będę suszyła kwiaty podagrycznika w ten sam sposób. I robicie sobie różne herbaty ziołowe i wtedy mieszankę takich. No ja to hrabiemu to będę podawała z liśćmi, suszonymi liśćmi z wiśni. One są przepyszne. Herbata z liści wiśni jest taka bardzo smaczna, migdałowa. Bardzo ładnie pachnie. Fermentowane liście mam. Nie wiem, czy będę robiła to w tym roku, żeby Wam pokazać. Ja taki film mam u siebie na kanale. Przeniosłam go do prywatnej, dlatego że tam też robiłam z liści czeremchy i ja się boję dawać przepisy na takie rzeczy, które ludzie mogą uznać za bezpieczne, no szczególnie do stosowania wewnętrznego, tak, no nie będę się w to bawiła, ja sobie to robię, ja wiem, jak to spożywać, natomiast ludziom nie wierzę i ten film ukryłam. Jest jako prywatny film. Dobra, no to do następnego filmu. Buziaki, papa.